Cześć moi drodzy, słuchajcie, witam Was serdecznie na moim kanale w dobrym humorze, bo wiem, że nagrywam film taki, który lubicie. Moi drodzy, będę składał zgodnie z zapowiedzią na Facebooku kolejny komputer właśnie dla jednego z Was, dla jednego z moich widzów. Maszyna, którą bardzo przyjemnie mi się składało, jeżeli chodzi tutaj o propozycję zestawu, i pewnie równie przyjemnie będzie się składało już ją fizycznie, dlatego że wymagania były bardzo jasno określone, był konkretny budżet, tylko po prostu dostosować wszystkie podzespoły do wymagań klienta. Moi drodzy, dzisiaj rozpakujemy sobie, ale będzie to pierwsza część rozpakowania z uwagi na fakt, że nie tylko chciałbym Wam pokazać, co jest w opakowaniach, ale o niektórych z podzespołów troszeczkę więcej powiedzieć. Przede wszystkim chciałbym Wam powiedzieć kilka słów na temat zasilacza, który będziecie widzieli już tutaj drugi raz na moim kanale, ale kto wie, prawdopodobnie i nie ostatni, oraz o obudowie, którą będziecie widzieli w sumie już trzeci raz na moim kanale. I to będzie kolejne składanie komputera oraz odnośnie samej karty graficznej. Przy okazji też uzasadnię, dlaczego takie, a nie inne części tutaj wybrałem. Co do samych założeń, to miał być komputer do pracy z pakietami Adobe przede wszystkim. Całość miała też nie pobierać zbyt dużej ilości energii, pracować bez problemu i być wydajna przez 2-3 lata przynajmniej. I dodatkowo również oczywiście okazjonalne granie. Dlatego tutaj oczywiście postawiłem na platformę Intela. Przede wszystkim z uwagi na optymalizację pod programy Adobe. Zdecydowanie lepiej procesory Intela niż AMD wypadają w tych testach. Konstrukcja, którą tutaj zastosuję jako bazę, to będzie płyta główna ASRock z87 Pro 4. Ta wersja z tym topowym chipsetem, sama płyta główna, co zaraz zobaczycie, jeżeli chodzi o jej wyposażenie, to jest, bym powiedział, ubogie. Natomiast pozostałe elementy związane z konstrukcją samej płyty, czyli wyposażenie w porty wejść, wyjść, wyposażenie w to, co jest już na samej płycie, jak najbardziej na duży plus. To samo dotyczy użytych tutaj kondensatorów na samej płycie głównej, na samym PCB płyty głównej. Procesor będzie Intela, jaki nie zdradzam, Facebookowi wiedzą, niech nic nie mówią. Kto będzie chciał, to sobie sam zajrzy. Kolejna rzecz, karta graficzna, moi drodzy. Z uwagi tutaj na długoletnią gwarancję. Po rejestracji Zotac oferuje 5 lat gwarancji na swój produkt i po części, po troszkę, również z uwagi na kolorystykę tej karty, wybór padł na konstrukcję Zotaca wersja AMP, czyli podkręcona i GTX 770. Z uwagi na to, że prawdopodobnie tutaj też będą podłączone więcej niż jeden monitor, przynajmniej dwa, to moim zdaniem o wiele lepiej jest w takiej sytuacji inwestować właśnie w karty Nvidia z uwagi na to, że Surround, zwłaszcza przy trzech monitorach, działa zwyczajnie po prostu lepiej. Przede wszystkim nie ma wymagań odnośnie kabla DisplayPort.
który jest wymagany w przypadku kart AMD do funkcjonowania na przynajmniej 3 lub większej ilości monitorów. Oczywiście nie mogło zabraknąć dysku SSD. Z uwagi tutaj na budżet, wybór padł na bardzo dobrą, mocną konstrukcję Adaty SX900, 256 GB, tak, 6 GB XPG, przepraszam, konstrukcja SX900. Tutaj prędkości odczytu dla tej wersji, moi drodzy, to już Wam mówię, 550 MB na sekundę i 530 MB na sekundę. Oczywiście pierwszy dotyczy zapisu, drugi odczytu. Tak, dobrze mówię? Nie, źle mówię. Pierwszy to jest odczyt, drugi zapis. Ta konstrukcja przede wszystkim to jest wersja Ultra Slim o grubości zaledwie 7 mm. Ją również możecie stosować w różnego rodzaju ultrabookach, a poza tym, jeżeli chcecie go zastosować w komputerze stacjonarnym, który nie ma zatoki 2,5 cala, to również mamy tutaj odpowiednią zatokę, odpowiednią przejściówkę na 3,5 cala. I zasilacz, moi drodzy, zasilacz FSP Aurum. FSP, jak wiecie, robi zasilacze już tutaj od naprawdę wielu lat, również jest wykonawcą OEM tych zasilaczy. Ten akurat Aurum posiada certyfikat 80 plus Gold, co dodatkowo tutaj producent zaznacza różnego rodzaju złotymi akcentami. I to jest kolejny produkt, z uwagi też wybrany na długą gwarancję, bo tutaj też mamy 5 lat gwarancji na ten zasilacz. To nie jest wersja Xilancer, czyli on posiada normalnie wentylator i posiada pełne okablowanie. Zobaczmy bliżej, jak to wszystko wygląda. Zaczniemy od dysku, no bo tutaj w zasadzie jest najmniej do pokazywania, a tym bardziej, że widzieliście konstrukcję Adaty, jak one wyglądają już niejednokrotnie na moim kanale. Sam używam takiego dysku tylko i wolniejszego, i o sporo mniejszej pojemności. Co do gwarancji, to jak się nie mylę, to tutaj są chyba 3 lata na ten dysk. Ja musiałbym dokładnie sprawdzić. Tak, 3 lata gwarancji, więc też duży plus. Tutaj oczywiście mamy całą papierologię. Przede wszystkim tak wygląda sam adapter. No tutaj jest folii, nie będzie na razie konieczności jego zastosowania, więc sobie go odłożymy. I dysk z obudową z czarnego szczotkowanego aluminium, dodatkowo taka zielonkawo-złota naklejka z informacją o pojemności oraz z informacją oczywiście o producencie i modelu dysku. Z tyłu mamy tutaj modele, numery serii i tak dalej. A z uwagi na to, żeby do normalnych laptopów też ten dysk pasował, żeby nic nam nie latało, to producent dodaje taką przyklejaną na taśmę dwustronną ramkę, która zwiększy nam grubość całej dwójpółcalowej konstrukcji do standardowych rozmiarów.
To mamy tyle, ile chodzi o sam dysk. Bierzemy sobie dalej, bierzemy może teraz kartę graficzną. Moi drodzy, karta graficzna Zotaca, przede wszystkim bardzo dobre wykonanie. Ja już niejednokrotnie testowałem tę konstrukcję, również widzieliście karty Zotaca u mnie na kanale. Ta 770 wyposażona jest w 2 GB pamięci RAM, oczywiście DDR 5, wspiera wszystkie standardy najnowszej NVIDII. Dodatkowo jest podkręcona, jak na wersję AM przystało, ale też co ciekawe mamy tutaj w zestawie kody do tej całej serii Splinter Cell. Tutaj chyba trzy ostatnie gry, które są wymienione. Ja osobiście w tą grę nigdy nie grałem, natomiast z tego co się orientuję jest dosyć popularna. Dual Silent Fan, dwa wentylatory zamknięte tutaj, a ja już sobie przeciąłem, zamknięte tutaj w aluminiowej obudowie chłodzenia. Samo opakowanie dosyć duże, karta taka duża nie jest, natomiast no, ona też swoje wymiary posiada. Dodatkowe opakowanie i tutaj widzimy już samą kartę. Co do akcesoriów, jakie mamy w tej wersji, to przede wszystkim to jest przejściówka z DVI na D-Sub, gdyby ktoś jeszcze taką chciał stosować. Następnie mamy dwie przejściówki. Jedna to jest, moi drodzy, z 2 razy Molex na 6 pin PCI Express, a druga też na, nie, tu jest na 8 pin PCI Express. Natomiast tutaj mamy konektor, który pozwala na podłączenie tego z czego? Z 8, 2 razy 6. A, już wiem co to jest. To jest, moi drodzy, zaraz zobaczycie o co chodzi. To jest normalnie do podłączenia z 6-pinowego PCI Express. O tak, może wiecie co? Od razu Wam pokażę, o co chodzi. Jeżeli macie 6-pinówki, nie macie 8-pinówki, to to Wam robi po prostu 8-pinówkę z 6-pinówki. Tak? Dosyć takie tłumaczenie w tą stronę. Widzicie, podłączacie dwie 6-pinówki i macie jedną 8-pinówkę. O to w tym chodzi. Z tego typu przejścióweczka. Natomiast moim zdaniem, jeżeli ktoś nie posiada odpowiedniego zasilacza, to nie powinien pakować takich kart graficznych. Teraz tak, sama karta graficzna. Tutaj będą oczywiście kody, cała papierologia, płyta ze sterownikami. Karta graficzna, jak widzicie, ona tutaj dodatkowo nie była zabezpieczona żadnym woreczkiem antystatycznym. Zajmuje dwa sloty na naszej płycie głównej. Charakterystyczne dla Zotaca naklejki, czarne, matowe PCB, dwa mostki do łączenia tej karty w konfiguracji wielokanałowe. Bardzo ciekawe podpięcie, moi drodzy. Sześciopinówka na dole, ośmiopinówka wyżej. Co ciekawe, zatrzaskami schodzą się do środka. Jestem ciekawy, jak to się będzie później odłączało. Same ciepłowody, konstrukcje 6 mm, Natomiast nie niklowane, ale one tutaj współgrają z kolorystyką samej karty. Obudowa chłodzenia, to o czym wspominałem, aluminiowa. Radiator jest tutaj jeden, dość sporych rozmiarów. Chłodzona jest zarówno sekcja zasilania, myślę, że tutaj będzie to widać. Zobaczcie, taki czarny radiator przy mojej prawej ręce, on tutaj idzie za tymi kondensatorami elektrolitowymi. Chłodzone są również pamięci, również niewielkimi czarnymi radiatorami i pomarańczowe wentylatory w pomarańczowej obudowie będą prezentowały się wyśmienicie. Następnym elementem, jaki się zajmiemy, to jest zasilacz. Rzut najpierw na opakowanie, to o czym wspominałem. Certyfikat 80 plus złoty, 5 lat gwarancji, 500 W. Przy okazji macie ilość odnośnie tutaj specyfikacji zgodności ze standardem ATX. Z tyłu troszeczkę więcej informacji związanych m.in. z wydajnością oraz generowanym tutaj hałasem przez sam zasilacz. Informacje odnośnie wyposażenia we wszystkie złącza. I to, co też nas bardzo dobrze, bardzo mocno interesuje, to jest specyfikacja napięciowa. Dwie linie 12V, każda po 18 A, w sumie 432 W dopuszczalnego obciążenia na linii 12 V. Linia 3,3 oraz 5V po 24 A, w sumie 130. Tych wartości się nie sumuje. Ciągła dopuszczalna moc to jest 500 W, szczytowa będzie pewnie coś koło 600 i komplet zabezpieczeń. Tutaj dodatkowo mamy związane informacje z japońskimi kondensatorami z oznaczeniem do 105 stopni Celsjusza i tutaj również mamy dodatkowe, podobnie jak w przypadku karty graficznej, opakowanie, w której znajduje się zasilacz. Co my tutaj mamy, moi drodzy? Przede wszystkim akcesoria. Akcesoria to są naklejka, śrubki do instalacji beznarzędziowej tego zasilacza oraz takie opaski na rzepy, które umożliwią nam aranżację okablowania. I oczywiście jednym z elementów zestawu jest przewód zasilający, normalny, standardowy, trzyżyłowy. Zasilacz nie posiada modularnego okablowania. Niech on tutaj nam wyjdzie. I tutaj poniżej jeszcze papierologia. Jakby ktoś był zainteresowany, to proszę. Nie posiada modularnego kablowania, natomiast co do jakości tego zasilacza, to absolutnie nie ma do czego się przyczepić. Przede wszystkim obudowa z bardzo dobrej jakości lakierowaniem i jak widzicie, ona również może się podobać. To nie jest gładki lakier. Bardzo charakterystyczny wylot ciepłego powietrza z przełącznikiem. Co do grilla, też charakterystyczny, tutaj mamy jeszcze folię zabezpieczającą, widzimy troszeczkę wnętrza PCB zasilacza niezlakierowane, tutaj w żaden sposób widzę, że jest klasyczne zielone. I co my tutaj jeszcze mamy? Wentylator, który ma oczywiście za zadanie pomóc w wychłodzeniu tego zasilacza. No i same wtyczki. Przewody, jak widzicie, wszystkie są w oplocie. Oplot z tworzywa.
No takie gęstościowo jest taki sobie, on nie jest jakiś super gęsty. Natomiast to, co mnie cieszy, to fakt, że sam oplot dochodzi, tak będzie chyba to lepiej widać, bardzo blisko wtyczek, więc tej kolorowej tęczy nie będzie za wiele widać. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, że tutaj również są zastosowane poza zaciśniętymi koszulkami termokurczliwymi opaski, że całość nie będzie nam po prostu zjeżdżała. I ostatnia rzecz, ale oczywiście nie mniej ciekawa od reszty, to jest płyta główna. Opakowanie dosyć spore, to jest płyta w standardowym formacie ATX. Mamy tutaj na samym opakowaniu kilka informacji o sokecie, o obsługiwanych pamięciach, o wyposażeniu w porty PCI Express, odnośnie dźwięku, ośmiokanałowy. I troszeczkę z tyłu też już widzieliście zdjęcie samej płyty głównej, informacje związane z chociażby zastosowanymi technologiami, kondensatorami, takie typowe marketingowe informacje, o których zawsze informują nas producenci. I wyposażenie, to o czym wspominałem. Zobaczcie, na przykład maskownica w tej wersji płyty to jest najbardziej standardowa, jaka może być. Także nic tutaj specjalnego. Przewody są tylko dwa. I chyba tylko jeden, tak, tylko jeden posiada kątową końcówkę. Także tutaj, żeby podłączyć wszystko, bo będzie również oczywiście napęd optyczny, mam jeszcze jeden przewód. Troszeczkę papierologii, między innymi jest tutaj płyta ze sterownikami i widzę, że znaczek Nortona, pewnie jakaś wersja trialowa. Tutaj mamy szybką instalację, konfigurację BIOSu, czy instalacji samej płyty, nie, tylko odnośnie konfiguracji BIOSu, instalacji sterowników. I to by było tyle, jeżeli chodzi o akcesoria. Co do samej płyty, ona jest spakowana w dosyć charakterystyczny sposób. Widzieliście już coś takiego na moim kanale na pewno, przynajmniej ci, co go śledzą dłużej, a mianowicie <clears throat> płyta główna nie jest bezpośrednio w tej folii antystatycznej, ale dodatkowo spoczywa na piance, do której przypięta jest opaskami zaciskowymi. Także żeby wypiąć całą płytę główną, ja teraz nie będę tego robił, bo się jeszcze za składanie komputera nie biorę, trzeba najpierw odbezpieczyć te opaski zaciskowe. Co na samej płycie? Zaczniemy może tutaj od wyposażenia w porty. Moi drodzy, przede wszystkim tak, aż 4 wyjścia wideo. DVI, ale tylko cyfrowe, D-Sub, więc tutaj nie jest to żadnym minusem, oraz dwa pełnowymiarowe porty HDMI. Gniazda USB, w sumie mamy ich 8, z czego 4 3.0 i 4 2.0. Jeszcze klasyczne wyjście PS2 I mamy tutaj dalej złącze sieciowe. To jest karta Intela, dokładnie gigabitowa. I oczywiście wyjście optyczne oraz analogowe wyjścia audio do tej zintegrowanej karty Realteka. Kondensatory, jak widzicie, są tutaj polakierowane na kolor złoty. To oczywiście w żaden sposób <clears throat> nie wpływa jakoś na ich wydajność, żywotność, coś takiego, ale wygląda całkiem fajnie, jeżeli chodzi o wykończenie. Gniazdo procesora oczywiście 1150 Intela, sekcja zasilania, moi drodzy, sześciofazowa, tak, raz, dwa, trzy, cztery, tak, dokładnie sześciofazowa. Podłączenie do chłodzenia, do procesora, do zasilania 8-pinowe EPS. Jak widzicie, tutaj całkiem sporych rozmiarów radiator, który jest przykręcany, nie na puszpiny, będzie odprowadzał ciepła z MOSFETów, 4 sloty na kości pamięci, do 2000 chyba, tak, do 2933 MHz, ale to oczywiście po OC. To jest bardzo ciekawa rzecz, nie będę wyciągał, chociaż może wyciągnę, bo nie wszyscy mi pewnie uwierzą. Moi drodzy, to jest port USB, zwykły port USB w standardzie 3.0 na PCB płyty głównej. Dlaczego w tym miejscu? Część obudów posiada podłączenie USB 3.0 nie wewnętrzne, tak jak mamy tutaj, gdzie mamy nawet dwa tego typu podłączenia, ale właśnie typu zewnętrznego na standardowy przewód. I w tym momencie taki przewód trzeba pociągnąć gdzieś tutaj, aż z tyłu przez obudowę. Taki port na samym PCB rozwiązuje ten problem, ponieważ USB 3.0 będzie podłączone i będzie podłączone wewnątrz obudowy, że nic nie będzie trzeba ciągnąć przez śledź. Genialne, a jednocześnie takie proste. Chłodzenie chipsetu na puszpiny, tutaj nic rewelacyjnego nie ma. Porty SATA 6 sztuk, 3 w standardzie oczywiście 6 gigabitów na sekundę. No i tutaj widzimy wszystkie podpięcia od paneli frontowych, dodatkowe podpięcia do wentylatorów. Często o to pytacie, no to możecie zobaczyć, ile ta płyta takich podpięć ma. Przede wszystkim tak, 2 do procesora i na opcjonalne raz, dwa, tutaj, tutaj, tutaj nie ma nic, 3 i to jest wszystko. Nie licząc tych dwóch, 3 dodatkowe opcjonalne podpięcia na wentylatory. Oczywiście w pierwszej kolejności zagospodarować trzeba te od procesora. Co do wyposażenia w sloty PCI Express. Pierwszy razy 16, razy 1, następnie razy 4, ale te dwa służą nam do konfiguracji kart graficznych w konfiguracji Crossfire. Oficjalnie ta płyta nie wspiera SLI, ale macie alternatywne metody połączenia. Kolejny slot PCI Express razy 1 oraz dwa sloty jeszcze te stare PCI. Moim zdaniem duży plus, ponieważ spora część kart rozszerzeń nadal jest zgodna właśnie z tym starszym interfejsem.
No jak sami widzicie, jak sami słyszycie, kilka słów o każdym z podzespołów i raptem robi się długi film z rozpakowania. Natomiast no, chciałem Wam zaprezentować te części. Nie powiedziałem jeszcze chyba wszystkiego odnośnie tego, dlaczego takie, a nie inne, a to najwyżej nadrobię albo w długim rozpakowaniu, albo przy okazji składania tego komputera. W tym filmie to jest na tyle. Czekajcie na rozpakowanie pozostałych podzespołów, a potem na film oczywiście ze składania. Na bieżąco będę Was informował co jak na Facebooku. W tym filmie to jest na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia w następnych filmach.